W dobie pandemii COVID-19 coraz częściej słyszymy o problemach psychicznych wśród dzieci i młodzieży. Specjalistów, terapeutów i placówek dedykowanych najmłodszym jest jednak bardzo mało. Wkrótce się to zmieni. Fundacja Mielnica w Koninie otwiera Środowiskowe Centrum Zdrowia Psychicznego dla dzieci i młodzieży z terenu miasta Konina i powiatu konińskiego. Projekt od maja bieżącego roku do czerwca 2023 roku będzie realizowany w budynku fundacji przy ulicy Szpitalnej 43.
Tam trwają w chwili obecnej prace adaptacyjne, ponieważ projekt dla beneficjentów rusza już w maju tego roku i od tego też miesiąca maja chcemy ruszyć już z pełną gamą wszystkich działań, które są zaplanowane w projekcie. A jest ich dość sporo, bo oprócz takiej zwykłej działalności ambulatoryjnej, gdzie świadczyć swoje usługi będą psychologowie, psychiatrzy, psychoterapeuci, będzie również utworzony dzienny oddział psychiatryczny dla dzieci i młodzieży. Na takim oddziale będzie mogło jednocześnie przebywać do 15 osób. Na oddziale będą różnego rodzaju specjaliści. Specjaliści będą dostosowani do potrzeb dzieci. Wartość całego projektu to jest ponad 4 miliony 300. Praktycznie cały udział jest to środki z Europejskiego Funduszu Społecznego.
Centrum będzie także prowadzić szeroko zakrojoną działalność środowiskową.
Psychoterapeuci, psychologowie będą mogli w miejscu zamieszkania dziecka dojechać do niego i tam objąć go wsparciem i pomocą, tak jak już wcześniej wspomniałam, również rodziny, rodzeństwo, być może dziadków, tak, czyli te osoby, które mają realny wpływ na to dziecko. Również szeroko rozumiana profilaktyka, czyli wyjazd do szkół, wsparciem będą objęte tutaj szkoły powiatu konińskiego, gdzie będzie prowadzona szeroko rozumiana profilaktyka. Czyli też już psychologowie będą mogli wychwycić te problemy na wczesnym etapie i być może po prostu uniknąć większych problemów, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży.
Trwa kompletowanie kadry ośrodka. Są już także pierwsze zgłoszenia osób, które chciałyby skorzystać z pomocy. Partnerem projektu jest powiat koniński.
Mamy nadzieję, że to jest odpowiedź na bardzo, bardzo wielkie potrzeby, bo my nie prowadzimy placówek edukacyjnych, ale już na poziomie rodzin zastępczych i spraw, z którymi się spotykamy, widzimy, że jest ogromna potrzeba wspierania dzieci i młodzieży, rodziców i opiekunów w tym zakresie. Nie ma praktycznie żadnej oferty dla dzieciaków, takiej skierowanej dla dzieci i mamy nadzieję, że to spowoduje, że się jakaś dziura zasypie i że będziemy mogli nawet po okresie zakończenia projektu kontynuować te działania.
Wsparciem zostanie objętych minimum 300 osób do 18 roku życia, a także ich rodziny i najbliżsi.